Witam serdecznie na kanale Wszystkie Bliźnięta i zapraszam Was dzisiaj na czytanie na listopad 2020. Pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to w opisie pod filmem macie mojego maila, tam możecie się ze mną zawsze skontaktować, serdecznie Was zapraszam. No i pamiętajcie, lajki, subskrypcje, komentarze, wszystko mile widziane. Bardzo za wszystkie Wam dziękuję. Ostatnio wykonałam dla Was też czytanie Wybierz kartę. Do końca roku jest ważne, także serdecznie Was zapraszam. Postaram się tutaj gdzieś wkleić odnośnik, jak mi się uda. Jak nie, to znajdziecie je na pewno na kanale. Serdecznie Was zapraszam do obejrzenia. No i zabieramy się za czytanie dla Was na listopad. Co tam powinniście ciekawego usłyszeć, moje drogie bliźniaki. Już patrzymy, co dla bliźniąt. Możesz bezpiecznie kochać. Otwórz swoje serce na otrzymywanie i dawanie najwyższej energii. Przebaczenie. Element przebaczenia w tym miesiącu jest jakiś naprawdę wyeksponowany, bo zrobiłam 3 znaki i już w 3 znakach pokazały się karty właśnie takiego wybaczenia. Wybaczenia tego, co gdzieś tam było w przeszłości. Nie oznacza to wcale, że przyjęcia gdzieś tam z powrotem pewnych rzeczy, ale przebaczenia. Po to właśnie, żeby uwolnić to swoje serce i otworzyć je na tę energię miłości, żeby poczuć w końcu to bezpieczeństwo, że już nie musicie trzymać gardy i się bronić. Możecie wybaczyć, odpuścić i pokochać na nowo. Lepiej. Lepiej ulokować te emocje być może. No i zobaczmy, co tam Tarot jeszcze będzie chciał Wam pokazać, moje drogie bliźnięta. Już zobaczymy zaraz, co dla Was. Ogólna sytuacja, co pomaga bądź przeszkadza, podstawa, co odchodzi, co zostawić. Co macie w głowach, czego byście chcieli? Co przychodzi, na co się otworzyć? No pewnie. Wy w tej sytuacji, wasze otoczenie. Ciekawe. Szansa, zagrożenie i potencjalny wynik. U, jakiś lew koło Was się kręci? Moje drogie bliźnięta, to ja mam jeszcze pannę.
Paź kielichów pod spodem. No jakieś zakochanie, słuchajcie. Oj, chyba Wy się nie czujecie zbytnio otwarci na tę miłość, co? A ktoś Wam ją chce usilnie dać, a Wy usilnie nie. Nie chcę. Nie chcę szczęścia, nie chcę miłości, chcę się bronić, chcę walczyć. Co, moje drogie bliźnięta? O co tu chodzi? Ciekawa bardzo energia. A ciekawa, no nie wiem, czy ciekawa. Czytanie dość ciekawe. Bo pozytywne karty Wam wychodzą naprzeciw, a Wy jesteście w energii absolutnie odpychającej to wszystko. Pewnie ma to związek z czymś z przeszłości, co Was zmęczyło, co prawie doprowadziło do Waszego poddania się. I absolutnie może jeszcze nie jesteście gotowi, albo nie znajdujecie w sobie tej siły i odwagi jeszcze na ten moment, żeby wkroczyć w to szczęście. Być może długi okres izolacji, odcięcia, samotności za Wami. Natomiast macie, tu może jeszcze być osoba spod znaku wodnego. Ktoś chce Wam zaoferować miłość. To może być... Może ktoś będzie chciał Was przeprosić, no bo tutaj mamy przebaczenie i paź kielichów. Może tak być, że ktoś tutaj jeszcze może wyjść z jakimiś przeprosinami do Was. No i ktoś Was tutaj gdzieś kocha. Ma ku Wam pozytywne uczucia i intencje, szczere intencje, intencje ciepłe. Ktoś Was uważa za przyjaciela albo chce być Waszym przyjacielem, chce być Waszą dziesiątką kielichów, chce być Waszym ciepłym domem, radością, miłością. A Wy co? A Wy co, bliźnięta? Słuchajcie, Wasza energia taka nieustępliwa mocno, ale w takim trochę negatywnym sensie, mam wrażenie, się pokazuje, bo jesteście w momencie wyboru. Mam wrażenie, że jesteście w momencie wyboru i wybór jest następujący. Popatrzcie na układ kart. Macie dwie decyzje. Słońce albo pustelnik. Słońce, pustelnik, słońce, pustelnik, słońce, pustelnik. Co wybrać? Co mam wybrać? Nie wiem. Myślicie i nie wiecie. I tak patrzycie na to, i tak, i śmak, i z tej strony, i z tamtej strony, że już aż sami siebie zamęczacie tym. I decyzja nie chce zostać podjęta, albo Wy nie chcecie podjąć tej decyzji. Udajecie, nie widzę tego, nie ma tego, zasłaniam uszy, zasłaniam oczy, nie widzę, zamiatam pod dywan, to, tamto, siamto. A decyzja czeka na bycie podjętą. No jest w kartach. Jest pokazane szczęście, radość, miłość, pasja, energia, seks, zadowolenie, ciepło, bezpieczeństwo. No czego chcieć więcej, tak? To jest w kartach pokazane. Ale Wy jesteście pokazani w piątce mieczy.
A piątka mieczy to jest bardzo nieustępliwa energia. To jest energia, która mówi, ja siebie bronię za wszelką cenę. I przed wszystkimi, nawet przed tymi, którzy mają dobre intencje, bo jestem zamknięty w kokonie i każdy się nadzieje na mój miecz. Ja nie patrzę na to, ja idę po trupach. Po trupach siebie bronię. Swojego terytorium. Mam coś do ochronienia i wszystkim głowę odetnę, żeby to ochronić. Nie chcecie się dzielić czymś, mam wrażenie. I nie wiem, czy to jest do końca dobre podejście, moje drogie bliźniaki, tak jak na to patrzę. Bo ktoś jest z Wami, myślę, naprawdę szczery i naprawdę możecie bezpiecznie pokochać tę osobę czy tę sytuację, no bo nie upieram się, że to o miłość chodzi, bo to czytanie jest ogólne, więc mogą tutaj być różne sytuacje. Ale w Was jest właśnie takie przekonanie, że nie mogę odpuścić, nie mogę stracić czujności, bo jak stracę czujność, to mi wbiją nóż w plecy, więc ja muszę wbić w plecy nóż pierwszy, pierwsza. Nie mogę zmrużyć oka, nie mogę zasnąć, nie mogę odpuścić ani na sekundę. Musi być garda, 100%, 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. A jak daleko jest ten pustelnik od słońca, to chyba widzicie. Jak ciemno i zimno jest na tej karcie pustelnika. No to jest samotność, tak? A słońce, no to słońce. Ciepło, radość. I karta mocy to wcale nie gorsza karta. Tylko karta mocy wymaga tego, żeby te demony ujarzmić. Bo w karcie mocy, tak jak widzicie, ta kobieta tutaj dzikie koty gdzieś tam głaszcze. No, normalny człowiek raczej nie głaszcze dzikich kotów. Tak myślę, przynajmniej. Że to nie jest takie, wiecie, hop siup, idę sobie tygrysa pogłaszczę i będzie fajnie. No pewnie nie. Więc ona musi mieć coś w sobie. I takie trudne rzeczy, trudne energie, niebezpieczne, ona ujarzmia. I wy macie siłę na to, żeby tę energię swoją, negatywną, przestraszoną, niepewną, nieufną ujarzmić.
I żeby przywitać to słońce, żeby zdjąć te klapki z oczu i tą ciemną energię, która jest w Was, bo zobaczcie, Wasze otoczenie pokazuje się bardzo ciepło, a Wy absolutnie zimna energia. I teraz szansa, zagrożenie. Dwójka mieczy. No zagrożenie, tak jak mówiłam. Udaję, że nic nie widzę, nic nie słyszę, nie mam żadnej decyzji do podjęcia, nie patrzę na to, nie, w ogóle nie ma tego. To jest zagrożenie. Zignorowanie tego albo unikanie podjęcia decyzji. To jest zagrożenie. Jakie to jest ciekawe, że jak się dwójka buław pojawia, to dwójka mieczy jest zaraz za nią. Nie wiem, czy miałam kiedyś jakieś czytanie, żeby tak nie było. Po prostu. Nie wiem. Trzeba coś zaplanować, trzeba się za coś wziąć. I tą dwójkę mieczy można naprawdę mądrze zastosować. Bo dwójka mieczy to są przemyślane decyzje. Ale piątka mieczy, no to nie zawsze są przemyślane decyzje. To są decyzje często raniące. I to są takie decyzje, ja mam też troszeczkę wrażenie, że wy się czujecie jakby, nie wiem, piątka mieczy to jest właśnie taka energia walki, rywalizacji. Z tym, że w tej rywalizacji tak naprawdę nie ma osoby wygranej. Bo komuś może się wydawać, że o, wygrałem, obroniłem się, czy coś tam. Ale jakim kosztem to zostało zrobione? I czy naprawdę ta ofiara jest tego warta, tego bronienia się? Czy to jest potrzebne tak naprawdę? Czy to jest gdzieś już nad wyraz? Czy to już jest za mocno? I w którym momencie przestać? Tu nie ma takiego poczucia przesady, a tej przesady w tej obronności, w tej defensywie, mam wrażenie, jest bardzo dużo. I jakby rozumiem, że pewnie to nie się nie wzięło znikąd, tylko z jakichś tam ważnych powodów. Ktoś dochodzi do takiego punktu, że absolutnie przed wszystkim i przed wszystkimi się broni i nie potrafi się z tego wydostać. Natomiast mam wrażenie, że tutaj Wy możecie zaufać. I być może przebaczenie jest tutaj potrzebne. I może chodzić o przebaczenie komuś, pewnej jakiejś osobie, która być może doprowadziła do takiego stanu, czy jakaś sytuacja, która do tego stanu doprowadziła. Może tak być. Ale Też myślę, że to może troszeczkę chodzić o wybaczenie sobie samemu. Wybaczam sobie, że tak reagowałam do tej pory. Nie znałem lepszego wyjścia, ani lepszej metody, więc tak było. Teraz znam i to zmienię, ale wybaczam sobie, że wcześniej nie wiedziałem, że robię tak i tak sobie pod górę, innym pod górę. Przebaczenie sobie złych wyborów, złych decyzji, złych reakcji albo ich braku zupełnemu. Wybaczam to sobie i zmieniam. Nie wybaczam sobie i siedzę w tym dalej, tkwię, tylko wybaczam sobie i szukam rozwiązania tego. Wybaczam sobie, żeby potem już nie musieć sobie tych samych rzeczy wybaczać za chwilę. Ciężkie są te czytania listopadowe, moje drogie bliźniaki. W ogóle wszystkie znaki, które do tej pory zrobiłam, były mega ciężkie. Wasze nie było inne, no ale mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie, że w jakimś tam sensie z Wami rezonowało. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę cudownego miesiąca, dużo siły, całuję Was, ściskam, dużo odwagi, moi kochani. Buziaki i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.